Uuu, to tam będzie dzisiaj ludzi dużo.
Mówisz? Ale co, to dzisiaj środek tygodnia chyba.
Chociaż w sumie, no wtorek dzisiaj jest, ale jest ładna pogoda.
No, zaraz zobaczymy.
Ludzie po robocie. Ja pierdziel. To nie jest, kurde, enduro jakieś. O.
Chłopie, ja tam lecę po tym jak enduro.
<laughs> O
Wystraszyłeś się.
O nie, wyjebałbym się teraz.
Oho, o ty kurde.
O, ale serio, wyjebałbym się nieźle teraz.
Uważaj ty, chłopie.
Bo zahamowałem przednim hamulcem tu.
Ty, no, to niedobrze. A ty wiesz, jaką ja miałem ostatnio sytuację?
No.
Jadę sobie na korytarzu północnym samochodem, co nie?
No.
I tak. Dojeżdżam do skrzyżowania.
No.
Nie jechałem tam jakoś szybko. Wyglądało to tak, że dojeżdżam sobie do tego skrzyżowania i tam patrzę, że dojeżdża też samochód, wyjeżdża z podporządkowanej.
No.
Ale dojeżdża do środka drogi i się zatrzymuje. No to widzę, że mnie widzi, bo tam jest taka wysepka, żeby się zatrzymać na środku, nie?
No. No, no, no.
Bo tam było dużo wypadków i to zrobili. I ja już wjeżdżam na to skrzyżowanie, a ten nagle w palnik gaz daje i mi przed maskę.
<laughs>
Czaisz to?
No czaję, czaję.
Ale kurde, jak ja się wystraszyłem, po hamulcach zdążyłem dać i zacząłem na niego trąbić i zatrzymał się na połowie mojego pasa, a ja wyhamować już nie zdążyłem i szybko tylko odbiłem na prawą stronę i ledwo się przed nim zmieściłem, przed samą maską mu przeleciałem.
Trzeba było mu, kurde, zajechać mu drogę, wyjść z auta i jakaś ustawka.
Ty stary, ja się za nim zawróciłem i zacząłem go gonić, bo mi tak podniósł ciśnienie wtedy.
<laughs>
Wiesz co, tu chyba kurde nie zrobimy żadnych ładnych zdjęć.
Nie, nie jedziemy tam.
Jedziemy gdzieś indziej. Nie, jedziemy gdzieś indziej.
No dobra.
Nic tu nie ma dzisiaj ciekawego.
Ty mówisz, że ja ty jakieś stare kamienice chcesz zwiedzać.
No to możemy jechać teraz. Na stare kamienice.
Nie wiem o co tobie chodziło, ale spoko.
Dawaj. No i zawróciłem się i zacząłem typa gonić, nie?
No.
No bo co to ma być, że on mi tam będzie zajeżdżał drogę, nie?
No.
I zacząłem go gonić. Zwolniłem koło niego, jak go dogoniłem. Popatrzyłem się, ale było ciemno, nie widziałem, kto tam w środku jedzie, bo się myślałem, że jaki może pijany jedzie, czy coś. Bo to była bardzo dziwna sytuacja.
No może był cyknięty.
No może, no.
<laughs>
I kurczę, wziąłem go, wyprzedziłem. I zjechałem sobie później na prawą stronę. A ten dał gazu i zaczął uciekać chyba. Takie miałem wrażenie, co nie? No i stwierdziłem, że nie ma sensu go gonić.
Chłopie, to ja ci się teraz pochwalę, bo wspomniałeś o, że może był pijany. Ja kiedyś zatrzymałem pijanego kierowcę.
No.
Zadzwoniłem po policję. No teraz będą pisać, że konfidentem jestem, ale nie, no wydaje mi się, że dobrze zrobiłem.
Nie, no pijanych to nie ma co dopuszczać do ten.
Nie, powiem ci, ja dużo jestem w stanie tak jakby
Wybaczyć. <laughs>
Wybaczyć dokładnie, zabrakło mi słowa, ale jak ktoś wsiada, kurde, napierdzielony za kierownicę, to o nie, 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 nie. To nigdy w życiu.
To już jest przesada.
Ale koleś jechał w takim stanie, że no każdy by się po prostu zorientował. Jechał w taki sposób, że masakra samochodem.
No.
No ja też jechałem samochodem za nim, zaraz, kurde, 112, numery, miejsce i ej, no dosłownie, nie wiem, za 5-7 minut policja przyjechała.
Tak? I co?
No.
Dojechali go?
Tak, od razu poszedł z alkomatem.
A co, zatrzymałeś się?
O, ja się zatrzymałem, tak, tak.
Widziałeś sytuację?
I ten, bo myślałem, że jakiś dowód będą chcieli ode mnie czy coś, ale nie chcieli.
No.
I tylko się tego policjanta zapytałem, czy coś mu wyszło, nie?
No.
A on powiedział, że tak, że czerwona się zapaliła i teraz wyciągają ten drugi.
<laughs> O, ale jaja.
No.
Dobrze, dobrze. Uważam, że dobra postawa obywatelska.
No, lekko.
Jak już ktoś pijany jedzie, to...
A już sobie w ogóle nie wyobrażam wsiąść pijany na moto, nie? To w ogóle jest.
Aj, spoko.
Chociaż nie słyszy się za bardzo o takich przypadkach. Nie wiem, ja przynajmniej nie.
Ja słyszałem sporo nawet.
Tak?
No, często jak uciekali przed policją i się gdzieś porozwalali i później uciekali na pieszo, to się okazywało, że pijani byli.
Aha.
<laughs>
Ty patrz, umiesz zmieniać biegi bez sprzęgła?
No chłopie, luźno.
No ja też. <laughs>
<laughs> A w dół też umiesz?
No w dół za bardzo chyba nie. Ale nie masz quick shiftera?
Nie mam.
Ja też nie mam. <laughs> Nie no, w górę się da, ale w dół chyba gorzej jest. Zresztą ja nie wiem, ja się nie odzywam, bo ja się nie znam.
Trzeba dobrze...
<laughs>
Powiem ci, że ja się nie znam, jak to wygląda w kwestii silnika, czy to jemu coś grozi, czy nie. Ale wydaje mi się, że nie, bo biegi mi wchodzą bardzo płynnie i gładko i tak było od samego początku.
No.
Ale to trzeba po prostu dobrze wyczuć, dobry moment i to nie jest problem wrzucić. W samochodzie też można, tylko w samochodzie nie wiem, w samochodzie boję się, bo tam, żeby nie rozwalić tych trybów.
No, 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 nie otwieraj mi tu drzwi teraz.
A, czekał, czekał, przyglądał się.
<laughs> Ej, ale wiesz, co ci powiem?
O, Tesla, Tesla, kur... No.
Ja teraz od ciebie trzaski słyszę.
Jakie trzaski.
No czasami słychać. Takie tu, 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 tu.
<laughs>
<laughs>
To ja to słyszałem ostatnio od ciebie.
No ja wiem, bo ja to słuchałem tego nagrania i to słychać tam u ciebie na twoim nagraniu.
No. A to takie podobne ode mnie słyszysz?
To takie stepowanie, kurde.
No, stepowanie, no.
Coś w tym stylu. Tu, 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 tu. Wow, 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 wow. Siemano. Myślałem, że nam tym polo wyjedzie.
To dawaj tutaj w prawo, Krzysztofie.
Dobra.
Wręczycki.
Wren.
Wręczycki.
Tak, przez EN.
Przez N, zgadza się.
A wiesz, czemu pisze się, bo dużo osób się pisze przez E, nie?
No.
A ja się piszę przez EN, wiesz dlaczego?
Bo dawniej w urzędach były pomyłki w dowodach, jak ktoś ten...
No, w urzędzie się dupli, jak mój dziadek czy tam pradziadek brał ślub.
No.
Czy coś takiego i popierdolili w dowodach.
Wiem, u mnie w rodzinie jest to samo. U mojej babci tak było, że mieli pozmieniane.
<laughs> Ale jak można się pomylić w takim czymś? No masakra.
No wiesz, kiedyś komputerów nie było, każdy jak usłyszał, tak napisał.
No w sumie.
Nie miał zweryfikować gdzie informacji i później tak zostawało w papierach.
No w sumie tak.
No.
O kurde, spodnie mi się rozpięły. A to dobrze, będzie większy przewiew.
<laughs>
<laughs> Znaczy tak, guziczek mi się <laughs> rozpiął.
Rozumiem.
O kurde.
Dawaj go tam z lewej.
No to dawaj, jedź. Czy tu jest możliwość, kurde, jechania gdzieś szybciej?
Poza miastem.
No tylko.
W mieście to tak tu nie halo. Trochę.
No tak średnio.
Bym powiedział. Może jedziemy do Rafała?
Do Rafała?
No?
A co, on w domu?
Pewnie tak.
Kurde, no nie można jechać z otwartą szybką, bo bez przerwy coś lata.
Ty, a ja cały czas jadę i mi nic nie lata.
Nie, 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 ja się boję, już mi tele... O kurde.
<laughs> A mój? O, ty, Krzysztof.
<laughs> Nie, nie widziałem, były w martwym punkcie. <laughs>
<laughs> Teraz wiesz, piesi mają cały czas pierwszeństwo. O, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Partigiano
Portami via.
i mi coś tam. Nie pamiętam. <laughs>
O, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Także Krzychu, pytałeś, czy to jest blisko, nie?
No.
No i to jest bardzo blisko, bo to jest ta ulica.
No.
No i tam, gdzie myślałem, żeby porobić jakieś zdjęcia, to jest jakieś 100, może 200 metrów.
O, no to daleko w cholerę.
Tylko że to trzeba objechać naokoło, bo tu są tory.
No to kurde bele, no powiedziałem, że rękawiczki schowam specjalnie, bo mi jest w nich gorąco, to teraz muszę je ubrać.
<laughs> Chciałem to nagrać.
Czemu mi motocykl do tyłu odjeżdża, no? <laughs>
Bo może jest z górki. Spoko, też ściągałem rękawiczki.
Chłopie, ja ich teraz nie ubiorę.
<laughs> Dasz radę. Wierzę w siebie.
Strasznie ciężko się te rękawice ubiera, jak jest gorąco.
Nie fajnie, prawda?
Bardzo. Nie fajnie. O, dobra. Proszę odjeżdżać. O
Dobra. Śmignie.
A to w minutach ile tam się jedzie?
Musimy pojechać do alei teraz.
No.
Bo zobacz, o, to jest tam za tymi torami, które tam są. <laughs>
Aha. Nie da się przez nie przejechać?
No niestety się nie da. Oj, zatrąbiłem niechcący. Choć nie wiem, jak bardzo bym chciał, to się nie da. A tu co to za wykopaliska?
Ty, a można tu tak jechać?
No, którędyś musisz wyjechać.
Jak tu dwa samochody przejadą?
Nie przejadą. O, dzięki.
Dzięki.
A, awaryjki mu tam ładnie puściłem.
No ja nie mam niestety.
Haha! Haha!
No, ale jakie ładne BMW E90.
Gdzie ty? A, no.
Klasa. <laughs>
Klasa sama w sobie.